Witajcie, moje drogie lwy, zapraszam Was na Wasz rozkład na miesiąc czerwiec. Przedstawię się dla osób, kto mnie ogląda po raz pierwszy. Nazywam się Aida Wysocka, jestem tarocistką, zajmuję się również numerologią oraz oczyszczeniami energetycznymi. Dzisiejszy rozkład będzie nieco inny w porównaniu do tych, które robiłam wcześniej, więc proszę Was o kontakt zwrotny, jakie czytania Wam bardziej się podobają, te, które były wcześniej krótsze, czy takiego typu, jak będzie dzisiaj. Tak, najpierw weźmiemy przesłanie z kronik Akaszy dla Was. Dla wszystkich lwów, kto będzie oglądać na miesiąc czerwiec. Miłość, związki, relacje. Zdrowie, samopoczucie.
I tak, rozkład jest gotowy i przechodzimy do interpretacji. Pierwsza karta nazywa się Srebrny Klucz. Ta karta mówi o tym, że na danym etapie możesz widzieć bardzo dużo przeszkód, ograniczeń, które uniemożliwiają realizację Twoich planów, Twoich marzeń. Również ta karta może wskazywać na to, że są jakieś sytuacje, które powiązane z innymi ludźmi. Kiedy inni od Ciebie czegoś chcą, mogą nawet w jakiś sposób próbować tutaj wymuszać, manipulować. Tutaj idzie konkretne przesłanie, żeby nie bać się odmówić. Jeżeli nie chcesz czegoś robić, jeżeli tego nie czujesz, to tutaj nie bój się zawinić, nie bój się złym być dla kogoś, jakby nie bój się powiedzieć nie. Tak tutaj pokazane. A również ta energia mówi o tym, że jeżeli nawet teraz odczuwasz, że jesteś na etapie jakichś zagadnień życiowych, jeżeli się stworzyła jakaś skomplikowana sytuacja, to jest też narzędzie, które może Tobie pomóc z tej sytuacji wyjść. Ponieważ karta Srebrny Klucz o tym mówi, że jeżeli są drzwi, znaczy są klucze. Czyli jeżeli są trudne sytuacje, to na pewno są też narzędzia, które mogą pomagać nam z tych sytuacji wyjść. A również dla niektórych lwów tutaj ważne też się zastanowić, czy to prawdziwe przeszkody, czy te przeszkody takie iluzoryczne. Może tak być, że masz te klucze, masz te narzędzia, masz te talenty, masz tą energię, żeby podążać do przodu, żeby osiągać swoje cele, że już jest tutaj to przed tobą, że da się to jakby zrealizować, jakby nie ograniczaj sam siebie, tak ja tutaj to widzę.
Tutaj też, jeśli patrzeć na ogólną aurę tego miesiąca, wyszła dość ciekawa karta Sprawiedliwość. Ta karta mówi o karmicznych procesach. Możesz przechodzić teraz jakieś karmiczne procesy i nawet możesz być wciągnięty w jakieś sytuacje, które się wiążą z innymi ludźmi. I tutaj znów taki jest jakieś narzędzie, które może Tobie pomagać przechodzić poprzez te zagadnienia. Również karta Sprawiedliwość może wskazywać na to, że jest tutaj potrzeba bardzo dobrej organizacji w tym miesiącu. Może los stawić Ciebie w takie warunki, w takie okoliczności, kiedy trzeba podjąć jakąś decyzję. Nie ma innej opcji, że trzeba zrobić tak albo inaczej. Nie ma trzeciej. I właśnie tutaj mogą być trudności z podjęciem decyzji. I tutaj takie decyzje, że może nie chcesz kogoś urazić, może nie chcesz komuś zrobić krzywdę. I tutaj, tak jak mówiłam wcześniej, ważne pomyśleć o sobie, czego Ty chcesz. I nie próbować zadowalać wszystkich swoim kosztem. Oczywiście karta Sprawiedliwość może wskazywać różne sądowe procesy. Może ktoś jest w trakcie teraz takich procesów. Również to energie, które mówią o urzędach, instytucjach, o tym, że jest potrzeba coś załatwić, co się wiąże z papierami, z różnymi takimi przepisami. Tak bym tutaj powiedziała. Również możesz mieć do czynienia z osobą spod znaku wagi. Jakby ta osoba jakby przedstawia w tym, może przedstawiać dla Ciebie jakieś ważne znaczenie w tym miesiącu. Jeśli mówić o zmianach, to tutaj pokazane z trójki w czwórkę. Ktoś by wyszedł z propozycją, z, nie wiem, zaproszeniem, z prośbą i znów stajesz w takich warunkach, no, że trzeba podejmować jakieś decyzje. A tak tutaj pokazane. Co to za osoba? To może być osoba przyjaciół, przyjaciółka, jakaś bliska osoba, osoba, z którą jesteś bądź byłeś w relacji. A tak tutaj pokazane. Jeśli mówić o aspekcie pracy, oczywiście mówimy dla tych, dla kogo ten aspekt jest aktualny, czyli jeżeli nie pracujecie, to no jakby po prostu to nie będzie dla Was. Chyba że ktoś szuka pracy, to tutaj też pokazane, że może dla Ciebie być tutaj propozycja pracy, propozycja współpracy, jakaś pomoc, tutaj jak najbardziej to zaznaczone.
Również tutaj mogą być takie wypoczynkowe energie, że ktoś tutaj może sobie więcej czasu wypoczywać. Natomiast jeśli w ogóle patrzeć jako energetykę pracy, to tutaj twórcza energia. Możesz rozpoczynać jakiś nowy projekt, jakieś takie możliwości przed tobą, bardziej kreatywnie na przykład pracować, bardziej z takim zaangażowaniem z serca. <clears throat> Też to taka empatyczność, to jakby się przejmowałeś tym, co się dzieje w pracy, tym, kto jak ciebie odbiera na przykład, bądź problemami innych ludzi. Tutaj też bardzo mocno zaznaczono, że w tym miesiącu ważne postawić na umiejętność dogadywać się. Tutaj pokazano, że możesz nawiązać jakąś dobrą relację nawet w pracy, koleżańską relację na przykład, może u niektórych, kochani, nawet romantyczne rzeczy powiązane z pracą. A też pokazano, że może ktoś by chciał z tobą pracować, współpracować, bądź pracować przy tobie, jakby komuś by zależało gdzieś być w twoim polu, pracować blisko ciebie. No oczywiście czytanie ogólne. Tutaj mogą być i minusowe aspekty, że możesz przy kimś się źle czuć, emocjonalnie reagować na słowa na przykład jakiejś osoby, bądź na postępowanie jakiejś osoby. Pokazano, że mogą szykować się jakieś zmiany powiązane z twoją pracą. Na zasadzie, że zmieniają się na przykład przepisy, bądź chcesz coś zmienić, może pracę chcesz zmienić, może chcesz zmienić warunki, może umowa, tak, przy tej energii, może otworzyć działalność na przykład dokumentalnie, tak, żeby wszystko było na papierach, może na jakichś nowych warunkach na przykład prowadzić działalność. Tak tutaj pokazano. Też koło fortuny może pokazywać podróże, szykowanie się do podróży, odległość, że jest potrzeba pokonać jakąś odległość. Finanse, moje drogie lwy, nie podobają mi się tutaj karty. Powiem tak, u niektórych oczywiście mogą iść jakieś sądowe procesy. I oczywiście z tym wiążą się wydatki. Natomiast też tutaj bardzo mocno zaznaczone, że jeżeli by ktoś chciał od Was pożyczyć jakieś pieniądze bądź jakieś rzeczy, tutaj trzeba się zastanowić, ponieważ karty pokazują, że możecie odczuwać, że ktoś Was wykorzystuje, bądź jest jakaś niesprawiedliwość, która się wiąże z pieniędzmi. Na zasadzie, że coś było nieprawidłowo Wam naliczane, nie wiem, chorobowe na przykład, jakieś wypłaty, Ktoś Wam coś nie oddał, jakieś pieniądze. No takie energie, które pokazują, że Wam trzeba tutaj być pilnym, nie zostawiać gdzieś swoje rzeczy, nie pozwolić się wykorzystywać. No oczywiście karta Paź wskazuje, że wydatki mogą być dość, dość duże, powiązane z dziećmi, może u kogoś wnuki. Też mogą iść jak jakieś nasze nowe pasje, zachcianki. Tutaj ja bym powiedziała, że mocno trzeba się zastanowić nad wydatkami w tym miesiącu, ponieważ możecie później zauważyć, że to się nie opłacało. Tak tutaj ja to widzę. Sfera miłosna. Pokazano, że będziecie zadowoleni. Początek miesiąca w takich energiach, że nic mi nie brakuje, tak? Wszystko, co jest potrzebne mi do życia, mam. To jest energia takiego spokoju i troszeczkę taka pozycja, że nie chcę wpuścić w swoje życie prywatne, tak jakby czuję się dobrze, ale nie chcę kogoś tutaj wpuścić poza swoje jakby <laughs> granice. Też może wskazywać różne imprezy, takie uroczystości, spotkania rodzinne. Pokazano, że w jakimś momencie może będziesz chciała, będziesz chciał więcej odpocząć, nabrać sił. Jakby to jest też taka energia, która pokazuje, że nie chcę z nikim się kontaktować, chcę po prostu pobyć ze sobą, odpocząć. Może pokazywać, że jest na przerwie jakaś relacja. Że jakaś relacja, gdzie nie było postawiona kropka ostatecznie, no po prostu wymaga jakby takiego na danym etapie odseparowania, przemyślenia. Natomiast tutaj mocno zaznaczone, że tutaj jakieś wieści do Was idą w kilku tutaj aspektach. I tutaj my widzimy jakieś wiadomości i na co dobrego, co Was pocieszy. Też ta karta wychodzi na dobre wieści, na dobre informacje. I tutaj my widzimy, jakby może tak być, że coś tutaj ponownie się uaktywni. A może tak być, że to jakaś nowa osoba, adorator, ktoś, kto Wami będzie mocno zainteresowany. I to jest taka energia, kiedy człowiek dość aktywnie zabiega, dość jest taki wyrazisty, nie wiem, <laughs> w okazywaniu swojego zainteresowania. To ktoś, kto może Aktywnie pisać, tam przyjeżdżać, zapraszać, jakoś tak. Chcę pokazać siebie, chcę dobrze wypaść w waszych oczach. Też może wskazywać na jakieś podróże, także gdzieś potrzeba pojechać, no szczególnie kto w stałych związkach, natomiast to może być też zaproszenie, żeby gdzieś się udać w tym miesiącu. Zdrowie, samopoczucie. Troszeczkę mi się nie podobają też tutaj karty. Oczywiście my tutaj nie będziemy o fizycznym zdrowiu mówić, bardziej o takim samopoczuciu. Natomiast karta Hierofant kapłana mówi o tym, że niektóre lwy mogą tutaj mieć konsultacje, lekarz, psycholog, jakiś doradca, nie wiem, mentor duchowy. Też to może być przyswajanie jakiejś wiedzy, samodzielnie możecie tutaj szukać informacji dla poprawy swojego zdrowia, samopoczucia. Pokazane, że wpływać na Was mogą jakieś rozczarowania życiowe. Tutaj zaznaczone takie emocje, kiedy niezbyt dobrze się czujemy. Również tutaj u niektórych lwów zaznaczono też, że zwróć uwagę na to, co myślisz, ponieważ nawet to może źle wpływać na Twoje zdrowie, na Twój sen, na Twoje samopoczucie. Jakby tutaj taki stres, troszeczkę stresu tutaj zaznaczone. Co pocieszy, co będzie dobrego? Szóstka buław. Będziesz z siebie zadowolony. To jest taka energia, która pokazuje, że dobrze gdzieś wypadniesz. Również ta karta mówi dobre wieści, dobre wiadomości, dobre informacje. A co w minusie może być, ale nie musi. Znów taki ta piątka. Mówię tutaj o jakichś konfliktach i te konflikty niekoniecznie, że ty możesz być w to wciągnięty. Może i tak być. Możesz po prostu obserwować jakieś konfliktowe sytuacje. To też na nas źle wpływa, szczególnie jeżeli to jest w rodzinie. Możesz bezpośrednio nie uczestniczyć w tym, ale po prostu obserwować. Może ktoś ci będzie chciał wciągnąć w jakiś konflikt, tak? Po czyjej ty stronie wstajesz, tak? Jakby, a ty na przykład nie chcesz, tak? Tutaj być sędzią. Tutaj też ja bym powiedziała, że w tym miesiącu trzeba być ostrożnym z wypowiedziami, jakby to powiedzieć, żeby nie zostać wciągniętym w jakiś konflikt, w jakieś tutaj wyjaśnienia. Tutaj jest potrzeba jakby umiejętność lawirowania, tak jakby nie oceniać, nie obwiniać innych, ponieważ może tak być, że to może nawet być wykorzystane później przeciwko tobie. Rada, trójka monet. Tutaj pokazane także, jeżeli masz jakieś dolegliwości, no tutaj warto zwrócić się do specjalisty.
A również ta karta może wskazywać na to, że jeżeli kupujesz coś, tutaj to mocno zaznaczone, upewnij się, czy to jest dobry produkt, czy to jest dobra usługa, czy rzeczywiście Twoje oczekiwania będą się pokrywać z jakby rzeczywistością. Natomiast jeżeli to Ty na przykład coś sprzedajesz, to też jakby tutaj powinien taki dobry kontakt sprzedawca i jakby to powiedzieć, jeżeli coś sprzedajesz, bądź jeżeli udzielasz na przykład jakąś usługę, chodzi o kontakt, tak jakby, żeby była jasność, czy tego od Ciebie oczekują. Natomiast jeżeli Ty oczekujesz od jakiejś usługi, od kupna czegoś, też tutaj wszystko trzeba sprawdzać. Może ta karta też wskazywać, że tutaj coś trzeba naprawić, że przyszedł czas coś naprawić, nie wiem, coś się psuje na przykład. Zwróć się do jakiegoś specjalisty, do jakiegoś fachowca. A tak tutaj pokazane. Bardzo dziękuję. Życzę Wam wszystkiego dobrego i do zobaczenia, do usłyszenia w kolejnych filmikach.